Chłopczycy każdy, kto cię zna, stanie o tobie sławę ma. Twoje darcie pizdy teammateów onieśmiela. Marcin Kasztanie, na świat patrzysz tak rad. Yeah, yeah. Paruwa, co widzów zdradzić umie, hajsem myśli tylko w sumie. Oglądając jego streamy, mądrzejszy nie będziesz, yo, yo. Jebać psy i kurwę Chrisa. Yeah, yeah, yo, yo. Przyszłem, weszłem, sprawdziłem twego skilla. Niedużego szukałem jaskini w swojej willi. Yo, wyszłem, poszłem se do Jerzyka, bossa mojego. Odebrał moje prośby i zaczął rozkładać nosze na twoje kosze. Rocket, rocket, chuj denta paruwa, co widzów na hajs potrafi oszukać. Rocket, rocket, nie warto tam być, jego kolejnym oszustwem bać się i śnić. Przyszłem, weszłem, wyszłem, poszłem, znieść tych wyzwisk już nie mogłem. Oh yeah, oh yeah. Przyszłem, weszłem, wyszłem, poszłem, znieść tych wyzwisk już nie mogłem. Baby, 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 oh yeah, oh yeah. Ego, ego top, to twoje drugie imię. Zmarnowanie kariery i wracasz z niczym w sumie. Żadna legenda poprowadzić cię nie może, gdy jednorożcem zostaniesz w twojej norze. Rocket, rocket, chuj denta paruwa, co widzów na hajs potrafi oszukać. Rocket, rocket, nie warto tam być, jego kolejnym oszustwem bać się i śnić. Paruwa, co widzów zdradzić umie, hajsem myśli tylko w sumie. Jego widzem będąc mądrzejszy nie będziesz. Pozdro Felek. Przyszłem, weszłem, wyszłem, poszłem, znieść tych wyzwisk już nie mogłem. Oh yeah, oh yeah. Przyszłem, weszłem, wyszłem, poszłem, znieść tych wyzwisk już nie mogłem. Baby, baby, baby.
Paruwa, co widzów zdradzić umie, hajsem myśli tylko w sumie. Jego widzem będąc mądrzejszy nie będziesz. Pozdro Felek.